Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Wybory samorządowe 7 kwietnia. Co zrobić, aby zagłosować? Wybory samorządowe. Wybieramy radnych, wójtów, burmistrzów lub prezydentów miast. Co zrobić, aby oddać głos? Znajdź lokal wyborczy, w którym zagłosujesz. Informacje o nim znajdziesz w Biuletynie Informacji Publicznej Twojej gminy, na jej stronie internetowej, na słupach ogłoszeniowych, w lokalnej prasie, w aplikacji mObywatel, a także na stronie Państwowej Komisji Wyborczej. Pamiętaj, że możesz głosować tylko, gdy jesteś ujęty w stałym obwodzie głosowania w swojej gminie w Centralnym Rejestrze Wyborców. Zagłosujesz w lokalu wyborczym właściwym dla tego obwodu. Lokale wyborcze będą otwarte od 7 do 21. W lokalu wyborczym zostaniesz poproszony o dokument ze zdjęciem, np. dowód osobisty. Obwodowa Komisja Wyborcza sprawdzi, czy jesteś uprawniony do głosowania w tym obwodzie. Jeśli tak, to otrzymasz komplet kart do głosowania z nazwiskami kandydatów na szarym tle do Rady Gminy, z nazwiskami kandydatów na żółtym tle do Rady Powiatu, z nazwiskami kandydatów na niebieskim tle do Sejmiku Województwa. Nazwiska kandydatów na wójta, burmistrza lub prezydenta miasta będą na różowym tle. Odbiór kart kwitujesz obowiązkowo w spisie wyborców. Na każdej z kart stawiasz znak X tylko przy nazwisku jednego kandydata. Głosowanie jest tajne. Karty wrzucasz do urny tak, aby strona zadrukowana była niewidoczna.